Tomasz z Rolnik szuka żony zdradził, co czeka go w przyszłym roku. Jego plany związane są oczywiście z Kasią. Tomasz z Rolnik szuka żony pokazał romantyczne i pełne czułości zdjęcia z Kasią, których do tej pory nie publikował. Para nie szczędzi sobie pocałunków i wygląda na to, że są bardzo zakochani. Uwagę zwraca też opis Tomasza dotyczący wesel. Czyżby rolnik i jego wybranka też planowali ślub i dołączyli do trzech par, które w tym roku powiedzą sobie tak? Tomasz z Rolnik szuka żony 9 pokazał niepublikowane zdjęcia z Kasią. Kasia i Tomasz z Rolnik szuka żony mimo początkowych trudności dali sobie szansę i teraz są naprawdę szczęśliwi. Para spędziła wspólnie Sylwestra i wygląda na to, że nie była to jedyna impreza, na której pojawili się razem. Tomasz udostępnił w relacji na Instagramie serię zdjęć, które pokazała Kasia i na fotografiach zachwycają pełnymi miłości spojrzeniami. Rolnik do kolażu dodał wymowny opis i nie ukrywa, że przed nimi jeszcze więcej wesel. Z roku na rok coraz więcej wesel, napisał Tomasz na Instagramie. Czyżby Tomasz coraz poważniej myślał o relacji z Kasią? Jak wiadomo, niedawno Klaudia z Rolnik szuka żony opublikowała zdjęcie Tomasza, który przegląda się obrączką w sklepie jubilerskim. Być może rolnik niebawem zdecyduje się na kolejny poważny krok i oświadczy się swojej wybrance. Sądzicie, że faktycznie Kasia i Tomasz dołączą do par, które podjęły decyzję o ślubie i w tym roku zorganizują wesele? Jak wiadomo, Marta Manowska w rozmowie z Faktem zdradziła, że już otrzymała zaproszenia na 3 śluby uczestników Rolnik szuka żony. Oprócz Marty i Pawła, Joasi i Kamila decyzję o ślubie podjęli też Ada i Michał.
A day to stop the feeling down, say that the power of love will save us if you stay, babe, please stay. Look at her go round of out that door When she comes back, you fall in love. You say I need to know, baby, you say I need to, yes, baby, you say I need to know, baby, you say. Oh, you know it sounds so good, said too easy, it might have to be. Sounds too easy, it might have to be that way for you. We got to find him, 'cause without him I will come. So she says, so she says, so she says, now I be.